To jest wabik.
Dobra, ale gdzie oni są?
Ale się dałeś zwabić.
<laughs>
Ale bania ci wyszła fajnie.
Nie umiem A W P grać.
O, masz.
Usiądź na fotelu sobie. Zgodny? Pomachaj główką, czy zgodny.
Masz pakę, chłopie.
Mudus.
Chyba broń się.
Pomachaj głową, wygodnie jest czy nie?
Zmień, zmień miejsce, zmień miejsce gdzieś.
Wygrasz to, mordo.
Jest. Usiądź w kuchni.
Zamknij się.
Lewej może teraz być, uwaga. Zmień, zmień miejsce znowu.
No zmień pozycję.
Change position.
To jest Polak. Pan no!
Ja kręcę.
Ja cię kręcę.